Cześć, siemanko, witam was serdecznie na kanale Family Graj w Rancher Simulator? Ranch Sim? W Ranch Sim. Cześć, witajcie. E, pff, dzisiaj próbujemy dalej, zobaczymy, czy będzie działać, czy będzie cięło. Różnie to bywa, podglądając innych em, streamujących na YouTubie. Jednym tnie, drugim nie tnie. Dużo też z tego, co słyszałem, zależy od odbiornika, na którym się ogląda. Także będziemy dzisiaj testowali, spróbujemy zrobić tak, żeby to działało. Znaczy, my nie bardzo mamy wpływ na to, co się tutaj aktualnie dzieje, ale, ale będziemy, e, no będziemy, no próbujemy, próbujemy, żeby live się udał. Także witajcie serdecznie. E, Lecimy. Witam się już z displayem. To troszkę ciszej muzykę dam, żeby była tłem. Są trochę lagi. Ja mam teraz na swoim telefonie podgląd i aktualnie nie mam laga, więc zobaczymy. <laughs> Otoczymy go dyniami. A nie mam laga, bo zamroziło w ogóle totalnie ekran. Okej. Ach, czy będzie powtórka z rozgrywki z dnia wczorajszego? Tak właśnie będzie, widzę.
Siemka family.
Siema.
Siemanderko. Panie, normalnie coś mi live ten, y, opóźnienia klatkowe robi, ale w sensie nie takie YouTube'owe, tylko ode mnie z tego. Muszę tutaj chwilę sprawdzić sobie.
Mhm. Ja, ja mam, panie, to samo, co miałem wczoraj, nie? Także...
Y, a cofnij, cofnij sobie powiedzmy minutę do tyłu po prostu na podglądzie i wtedy będziesz widział, czy, czy nadal ci klatkuje, czy nie.
No cały czas mi ten mieli, no widzę, podgląd mam, nie?
Wiesz, można... No, ale jak sobie cofniesz, nie wiem, dwadzieścia sekund do tyłu swój podgląd i sobie tak będziesz oglądał cały czas, to wtedy ci nie będzie mielić. Więc to też jest jakiś patent na to, żeby takie rzeczy oglądać, nie? Wie-, wiesz o co chodzi?
No nie wiem, dałem pół minuty do tyłu i zamroziło ekran.
A, bo to na chwilę pewnie.
Nie, panie, dalej mi mrozi. Cofnąłem i dalej mieli. Jest minus czterdzieści cztery sekundy i mieli.
Dalej cię mrozi. No, no, no. O Jezu, a mi, a mi okrutnie dzisiaj coś przyciąga, bo normalnie nie wiem <laughs> dlaczego gubię strasznie ten klatki. Na O B S-ie.
Hmm.
Co tu się wydarzyło?
Mój O B S chyba stwierdził, że, że nie chce dzisiaj też. <laughs> Nikt nie chce. O Jezus Maria.
Znaczy, no ja ci powiem tak, rozmawialiśmy przed live'em, bo chwilę rozmawialiśmy przed live'em. Ja wam powiem wszystkim, ktokolwiek jest, no na razie widzę, jest tylko Jakub, a ja jeżeli to tak będzie wyglądało, jak wygląda, to zapis pewnie zostanie usunięty. Ale jeżeli tak to będzie wyglądało, to ja na razie zrezygnuję całkiem z live'ów na YouTubie, dopóki YouTube nie naprawi problemu.
No tak, to prawda, bo YouTube jest mega dziwnym narzędziem ostatnio.
Na razie, na razie zróbmy tak, że dajmy mu szansę z dziesięć piętnaście minut. Może się ogarnie.
Jo, dajmy mu szansę, no.
Jak się nie ogarnie, no to, to, to...
Bo ostatnio właśnie się ogarnął, nie?
To nie chcę na razie używać wulgaryzmów, bo jest jeszcze wczesna, e, wczesny etap live'a, że tak powiem. O.
Jo, dobra, dajmy mu chwilę i wtedy się wszystko dowiemy. Ja też tutaj musiałem troszkę zmniejszyć sobie okieneczko, także dzisiaj tak pogram, ale nie wiem dlaczego. E, to straciłem dzisiaj ten. Ostatnio na full, full ekranie grałem, a dzisiaj musiałem zmniejszyć o-, <laughs> okienko, bo dziwnie O B S. Musiałbym go pewnie wyłączyć i włączyć O B S-a, nie? Standardowo.
Nie. To nie, nie wejdzie, więc...
A już wiem dlaczego.
O.
Już wiem dlaczego, panie, bo mi się tutaj ustawienia dzisiaj, synchronizacja mi się wyłączyła w ogóle.
Czego?
Ja nie wiem, całe ustawienia mi się przestawiły, nie? Wszystkie, wszystkie ustawienia mi się wyłączyły, panie. Także nie wiem, nie wiem jakim cudem wszystkie ustawienia, synchronizacja mi się wyłączyła, wszystko mi się, panie, pozmieniało.
Nie wiem, powiem wam szczerze, ja nie, nie wiem, co ten YouTube odwala, co to się dzieje. Tobie to akurat O B S teraz, tak? Bo tobie, rozumiem, płynnie leci live w podglądzie.
E, no ja sobie, panie, cofnąłem, e, ja sobie cofnąłem, e, jakby live'a o dwadzieścia sekund i cały czas widzę, że idzie płynnie, więc...
Nie, tu. Mnie nawet nie ma co cofać, u mnie z automatu już mam opóźnienia dwadzieścia sekund.
<clears throat> A, okej.
trzydzieści.
Czemu mi to w ogóle, kurde, na tej grafice dzisiaj tak strasznie O B S szaleje? No nic, będę musiał zostawić sobie okieneczko.
No zobaczymy. Na razie jest, jest tak, że coś tam się dzieje, za chwilę się nie dzieje, ale może, może będzie działało. Zobaczymy, no. Dajmy mu szansę.
Zaprądzi, panie. Zaprądzi za chwilę. Dobra, ja też sobie pozmieniałem i niech tak będzie. No, dobra, mam nadzieję, że zaraz przestanie. Yy, czy ty, panie, będziesz chciał jechać sobie sprzedać dynię? Bo ja już byłem dwa razy.
Mogę pojechać.
To jedź, ty sprzedaj dynię i... Bo na przyczepkę chyba nam jeszcze nie wystarczy, a ja muszę w końcu też szklarnię na, nasze podlać, bo umieszczeli, że tak powiem.
Ja podlałem chyba wszystko.
U mnie? W, w szklarniach? Nic nie jest podlane.
Szklarnię podlewałem ostatnio, jak próbowaliśmy live'ować wczoraj.
No nie, co ty, panie, nic, nic nie jest podlane, kurde, to wszystko wypiło, kurde, wiesz. Wody zaciągło to.
To ty jechaj tam, a ja ten, nie?
Zaraz pojadę.
<clears throat> A ja tu z, z wiadrem podziałam.
Ty na Krajzegę, nie z wiadrem.
Ja mówię, bo, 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 bo wczoraj gdzieś tak koło dwudziestej puściło już te, te lagi, wiesz, ludziom wtedy sobie znowu.
Ale to jest, wiesz, to jest godzina, nie? To będziemy godzi- godzinę w lagach oglądać.
No ja. <laughs> No z trzech to i tak <laughs> progres, nie?
To ja już mam bez cofania, panie, mam minutę opóźnienia.
Bez cofania masz minutę opóźnienia.
Bez cofania, tak. To samo mi pauzuje grę na tyle, że już mam minutę trzynaście.
Mm. No tak, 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 rozumiem. No czekaj, więc ja przepalę też twojego live'a i ja sobie go zobaczę, bo wiesz.
Już mam minutę osiem.
Bo wiesz, bo mi nadal trzyma się te dwadzieścia sekund cały czas, wiesz?
U mnie nie.
Ja sobie, panie, tutaj przepalę twojego i wszystko będę wiedział zaraz.
Przepalej. Gdzie mam z tymi dyniami pojechać, mówisz?
E, no sklep wielobranżowy.
Sklep wielobranżowy.
Chyba że pojedziesz do burgerowni i może oni będą mieć promkę jakąś na dynię.
Ja jadę do sklepu. Szybciej. Nie, nie koniecznie.
<laughs> No niekoniecznie, może być szybciej właśnie.
Jadę, zobaczę.
Kurde, tak są te porobione, że to nie, nie idzie przejść przez te pomidory, panie. Tu za ciasno jest.
To nie laguje ci mojego live'a?
E, no na razie nie, na razie jest okej.
Bo kogoś na czacie innego niż Jakub, bo Jakubowi <laughs> średnio ufam.
Mhm. Znaczy, mm, wiesz, takie półsekundówki widzę, że masz, ale mi na razie nic. Te, takie, takie kółeczko raz i, i od razu puszcza, wiesz?
Au.
Tak to bardziej wygląda.
Nie wiem, no YouTube, YouTube się po prostu
Zepsuł.
popsuł.
<laughs> YouTube stwierdził, że kurwa nie będzie twórców, sorry, nie będzie twórców wspierał teraz, bo po co? Już za dużo na reklamach się nachapał pewnie kasy. Dobra, tu podlane, tu podlane.
Tu widzisz, pazerność, pazerni są.
No tak, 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 no dokładnie.
Przez to, że są pazerni, zepsuli, no i, <laughs> i teraz się nie da, nie da się streamować, no.
No do, dokładnie tak to wygląda, tak. Do, dokładnie tak to wygląda.
Wieprzowina dziczyzna, zsiadłe mleko, więc nie mam nożnika ceny, ale mógłbym sprzedać tą dynię tu.
Sprzedaj, sprzedaj u niego, jak już jesteś, no. E, siemka Krzysztofie, witam, jak tam YouTube naprawiony.
sześćdziesiąt będzie.
YouTube nie jest naprawiony, ale jakbyś Krzysztofie, jakby ci lagowało, to spróbuj zobaczyć na telefonie e, Familiego live'a. Czy, czy tam laguje wtedy z telefonu mu live'a.
No u mnie ja pan podgląd na telefonie i tnie okrutnie, panie. Ja już wracam ze sklepu, a na podglądzie mam, jak jestem przy krajzedze, nie?
Bo ja mam...
Aż ci powiem, ile mi już opóźnienia wygenerowało.
Mm.
dwie minuty pięć sekund. Dalej mieli.
To nie, nie, nie. To, to nie, to u mnie jest tak w miarę, masz parę sekund tylko złapało, wiesz, twojego.
To byś, wiesz, dojeżdżał na sklep. Albo już, już nawet wyjeżdżał ze sklepu. Także jedyna rada jest taka, żeby sobie właśnie coś przecofać też live'a, nie?
Kurwa, jeszcze zabłądziłem.
Bo to też jest jakiś pomysł, no ale to...
No to u mnie, powiem ci, nic to nie daje. No ja cofnę i dalej mi mieli, więc to zwiększa opóźnienie.
A to jest w ogóle dziwne, że jak ty cofniesz, to dalej ci mieli, bo jak cofniesz, to powinno być normalnie. I, czyli to jest problem z buforowaniem oni mają, a nie z, z w ogóle z live'ami. Na to wychodzi. Czyli może faktycznie trzeba gdzieś przełączyć sobie buforowanie na ciągłe, a nie takie właśnie, bo oni ten system zmienili jakiś parę lat temu, że teraz wam buforuje tylko część odcinka, nie? A nie buforuje ciągłe.
Kurwa.
Ale wiem, że to można odmienić jakoś. Dobra, tu podlane, tu podlane. Co to tak tłucze? Ty po czymś jeździsz?
Ty, nagle się zrespił płot.
No okej. No to ten płot cały czas tam jest, pamiętaj. Musisz pamiętać, że ten płot, panie, tam cały czas jest.
No i nie, nie zdajemy auta z płotu.
Nie zdejmiesz auta z płotu. <clears throat> Siemka, Agromati, witam, witam. U ciebie jakoś spadła trzysta sześćdziesiąt p i zaczęło mulić? <laughs> O, to fajnie, pięknie, pięknie. Ja nie wiem, co z tym YouTube'em, to jest w ogóle hardcore z tym YouTube'em ostatnimi czasy.
Cześć Krzysztof. Też mieli, ja wiem, ja widzę, że mieli, także ja...
Jak, jak, to nie, jak, to, jak to nie puści jeszcze, jeszcze dziesięć minut, to, to ten, to my też przerwiemy live'a, ale po prostu...
Ile to trwa? Nie, jeszcze pięć minut maksymalnie, panie.
Jo.
Czy piętnaście minut i ja im więcej czasu nie daję.
<laughs>
Pełną. I tak jak Krzysztof już jesteś, się powtórzę. Dopóki się to nie naprawi, to dopóki nie będę widział, wchodząc na jakiekolwiek live'y i będę widział, że wszystko jest płynnie, to, to nie będę po prostu streamował.
Mm. No ja chyba też wtedy przestanę całkiem streamki puszczać.
Bo, bo ja sobie wtedy
Na razie będą same odcinki, nie?
czuję sobie wtedy wieczór. Jestem <laughs> rozżalony, rozgoryczony, stracony czas, bo ani nie ma live'a, ani już nie odzyskam tego czasu, który poświęciłem na przygotowania i na ten czas, gdzie próbujemy, że to jakoś zaprądziło.
Jo.
I panie, nie, nie wezmę tego auta, nie? Pizda niesamowita.
Także. A tam możesz go chyba ten podnieść, czy nie?
Nie da się go... Nie mogę go zresetować.
Jezus, kurwa, krajzak ja podniosłem zamiast...
Patrz, zro zrobiłem, naprawiłem i zobacz, jak naprawiłem auto.
Where?
Cześć w ogóle, Krzysztofie. No i zobacz. Idź drogą w stronę wyjścia.
Biegnę. Biegnę, lecę, pędzę. Ale nawet chyba powiadomień nie wysyła YouTube, nie? Że są live'y.
Czekaj, bo ja mam teraz
Gdzie ty jesteś? A tu, dobra.
auto naprawione.
No widzę, że stoi w płocie, no.
A u ciebie jest w płocie, a u mnie jest w powietrzu.
Ja. A, u mnie jest w płocie.
Znaczy, to nie jest, Krzysztof, kwestia internetu, to YouTube coś zepsuł. Przyszedł nakradł desek, ale już nie dociął.
U mnie auto, panie, jest w płocie i nie da się go ruszyć. Najgorsze to. Jak można zresetować? Trzeba będzie czymś innym uderzyć, czy co?
Nie mam pojęcia, nie? Próbowałem to naprawić, nie da się. Chciałby mi zniknąć płot, żebym wyjechał. Geronimo!
Trochę je przekręciłem, ale wiesz. A może można rozebrać ten płot?
O, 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 zniknął płot.
Dobra, wyjeżdżaj. Dobra, pojechał, kurwa, jak wariat.
<laughs> Dobra, panie.
<laughs>
Eee, nie wiem, czy to ma sens.
No jo. Yy, no, zakończymy, panie, no wiesz, no, u mnie też nie ma, panie, nikogo, więc wiesz, jak nie ma nikogo nawet u mnie na live'ie, to znaczy, że laguje, nie, niemiłosiernie, więc...
Nie, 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 nie ma sensu, nie, nie. Dobra, wybaczcie nam, tym razem się jednak też nie uda.
Tak, ale robimy tak, że ja też się pewnie ani jutro nie odpalę, ani ten, dopóki to nie przejdzie i nie będziemy widzieć, że to działa, nie?
Mam, mam spo, sporo gorzkich słów do powiedzenia teraz na YouTube, ale zachowam je dla siebie, także...
No powiedz, panie, powiedz, nie chowaj urazy.
Nie, nie, nie. Także e, wybaczcie, próbowaliśmy, staramy się, ale to jest tak wkurwiające, jak patrzysz na podgląd i widzisz, że cały czas zawiesza.
<laughs>
Ani nie możesz skupić na grze, ani cieszyć się tą zabawą, ani, ani interakcją z czatem.
No.
Tylko patrzysz i irytujesz się, taka żyłka, co jest na kurwa skroni, ona tak pulsuje, że zaraz wybuchnie, nie?
No dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak samo czuję ja. No ale to jest dziwne, bo oni nawet, wiesz, oni nawet nie, nie ogarniają tego, nie?
No nic, dobra.
<laughs> Zero komunikacji, niczego, oni nie wiedzą chyba, że takie coś istnieje, więc <laughs> wyklepane.
Hmm? Trudno. Dobra, słuchajcie. W razie my, my się z wami żegnamy. Trzymajcie się cieplutko, miłego wieczorku wam życzymy. I, i, i do następnego razu, kiedy już w końcu się ten YouTube ogarnie.
Dokładnie tak, także trzymajcie się, hejo, hejo.
Hej.